Przez ostatni miesiąc miałem przyjemność chodzić na treningi do Trust The Process, czyli zajęcia z koszykówki prowadzone przez Rafała Jucia, skauta Denver Nuggets, i Krzyśka Szemietę, czyli zawodnika obecnie już pierwszoligowych Dzików Warszawa. Panowie prowadzą zajęcia w dosyć indywidualnym podejściu, ponieważ grupy liczą maksymalnie dwanaście osób. Podzieleni jesteśmy wtedy na dwa kosze. No i co, nie będę wam więcej zdradzał, żebyście mieli ten efekt zaskoczenia, gdy zdecydujecie się zapisać na sierpniową sesję treningową. Mogę powiedzieć jeszcze tyle, że jest to dopiero początek i że z tego, co mi chłopaki mówili, będzie się działo jeszcze dużo więcej, z jakby na wyższym poziomie i bardziej angażujące wszystkich uczestników.
Uh, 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 uh. When we ride this how we.
Zapytałem też dwóch uczestników, co sądzą o treningach, dlaczego się zapisali i czy mogą to polecić młodym fanom koszykówki, a także młodym zawodnikom.
Zapisałem się przede wszystkim dlatego, że e, w Warszawie brakowało takiej inicjatywy. Coś a la Get Better z klub, który jest rozmiarów Kołobrzegu. Na pewno jest to super alternatywa dla osób, które na przykład pracują, nie mogą wyjechać na taki camp, a tak samo zapisałem się ze względu na trenerów e, Krzyśka i Rafała, którzy mają duże doświadczenie. Można się tutaj fajnie przygotować do sezonu, na pewno mi to pomoże i efekty zobaczymy już w okresie przygotowawczym i w sezonie.
Czy poleciłbyś to młodym zawodnikom ligowym?
Jak najbardziej, tutaj im młodsi, im wcześniej przyjdą, tym na pewno będą mieli większe korzyści.
Treningi są super, bo każdy potrzebuje po okresie kwarantanny dobrego wycisku, a tutaj ten dobry wycisk dopasowany do poziomu można znaleźć. A dlaczego się zapisałem? Dlatego, że w moim wieku coraz trudniej o motywację, a chłopaki dobrze motywują, a trzeba jeszcze trochę podominować w amatorskiej koszykówce.